W połowie czternastego wieku Królestwo Polskie znajdowało się w punkcie przełomowym. Po dekadach rozbicia dzielnicowego i nieustannych konfliktów zewnętrznych państwo istniało, lecz jego struktury były słabe, a gospodarka w dużej mierze oparta na rolnictwie i lokalnych rynkach. Korona polska została odbudowana, lecz nie była jeszcze stabilna. Granice pozostawały niepewne, prawo było niejednolite, a władza królewska w wielu regionach ustępowała wpływom możnowładców. W takich okolicznościach w tysiąc trzysta trzydziestym trzecim roku tron objął Kazimierz, syn Władysława Łokietka. Nie był wodzem prowadzącym wielkie armie, ani monarchą znanym z podbojów. Jego panowanie zapisało się w historii z zupełnie innego powodu. Kazimierz trzeci Wielki był władcą, który budował państwo od wewnątrz. Oparł swoją politykę na prawie, administracji, rozwoju gospodarczym i stabilizacji społecznej. To właśnie te działania sprawiły, że po jego śmierci Polska była krajem znacznie silniejszym, liczniejszym i lepiej zorganizowanym niż w chwili jego koronacji. Przez niemal dwieście lat ziemie polskie były podzielone między liczne dzielnice rządzone przez potomków dynastii Piastów. Rozbicie dzielnicowe osłabiło pozycję Polski w Europie, utrudniło handel i doprowadziło do licznych konfliktów wewnętrznych. Ojciec Kazimierza, Władysław Łokietek, po latach walk zjednoczył znaczną część kraju i odzyskał koronę królewską. Jednak proces jednoczenia państwa nie był zakończony. Kazimierz obejmował tron państwa formalnie zjednoczonego, lecz wciąż pełnego lokalnych różnic, sprzecznych systemów prawnych i silnych elit regionalnych. Kazimierz urodził się trzydziestego kwietnia tysiąc trzysta dziesiątego roku. Dorastał w okresie intensywnych konfliktów politycznych i militarnych. Od młodości był świadkiem negocjacji, sojuszy i sporów dyplomatycznych. Nie wychowywał się jako przyszły zdobywca, lecz jako władca, który musi utrzymać kruche państwo przy życiu. Źródła historyczne wskazują, że Kazimierz był dobrze wykształcony, znał realia polityki europejskiej i rozumiał znaczenie kompromisu. Te cechy miały zadecydować o charakterze jego rządów. W chwili koronacji Kazimierz miał dwadzieścia trzy lata. Królestwo było zadłużone, słabo zaludnione i narażone na presję ze strony Czech, Węgier oraz Zakonu Krzyżackiego.
Nowy król szybko zrozumiał, że otwarte konflikty zbrojne mogłyby doprowadzić do katastrofy. Zamiast tego obrał drogę dyplomacji. Zawarte traktaty pokojowe, choć nie zawsze popularne, pozwoliły Polsce uniknąć wyniszczających wojen i skupić się na odbudowie wewnętrznej. Kazimierz trzeci Wielki prowadził politykę zagraniczną opartą na realizmie. Uznanie praw Czech do Śląska było bolesną decyzją, lecz pozwoliło uniknąć długotrwałego konfliktu. Jednocześnie król skutecznie zabezpieczył wschodnie granice, przyłączając Ruś Halicko-Włodzimierską. Dzięki temu Polska zyskała nowe ziemie, ludność i szlaki handlowe. Działania te wzmocniły pozycję międzynarodową królestwa i zwiększyły jego potencjał gospodarczy. Jednym z najważniejszych elementów rządów Kazimierza była reforma prawa. Przed jego panowaniem w Polsce obowiązywały różne systemy zwyczajowe, często sprzeczne ze sobą. Król doprowadził do spisania i ujednolicenia prawa w postaci statutów wiślickich i piotrkowskich. Był to przełomowy krok w stronę nowoczesnej administracji. Prawo zaczęło regulować relacje między władzą, możnymi, mieszczanami i chłopami. Ograniczono samowolę feudałów, wprowadzono jasne zasady odpowiedzialności i kar. Kazimierz doskonale rozumiał znaczenie wsi. Chłopi stanowili większość społeczeństwa i byli podstawą gospodarki. Król wspierał zakładanie nowych osad na prawie niemieckim, które zapewniało chłopom większą autonomię, stabilne warunki dzierżawy i przewidywalne obowiązki. Choć system feudalny pozostał nienaruszony, poprawa warunków życia wsi przyczyniła się do wzrostu produkcji rolnej i zaludnienia kraju. Rządy Kazimierza to okres intensywnego rozwoju miast. Król nadawał liczne przywileje lokacyjne, wspierał rzemiosło i handel. Miasta otrzymywały prawo do samorządu, organizowania targów i pobierania ceł. To sprzyjało napływowi ludności i kapitału. Rozwój sieci handlowej połączył Polskę z rynkami Europy Środkowej i Wschodniej, zwiększając dochody skarbu królewskiego. Kazimierz przeprowadził reformy skarbowe, porządkując system podatkowy i kontrolę nad dochodami państwa. Wprowadzenie jednolitych miar i wag ułatwiło handel.
Król otoczył się wykształconymi urzędnikami, często pochodzenia mieszczańskiego, co zmniejszało zależność od możnowładztwa. Administracja królewska stała się bardziej efektywna i scentralizowana. Choć Kazimierz unikał wojen, inwestował w obronność. Za jego panowania powstała rozbudowana sieć zamków i fortyfikacji. Budowle te pełniły funkcje militarne, administracyjne i symboliczne. Kamień zastępował drewno, co zwiększało trwałość i bezpieczeństwo. Do dziś wiele z tych zamków pozostaje widocznym śladem jego panowania. Relacje Kazimierza z Kościołem były oparte na współpracy, lecz król zachowywał autonomię w sprawach państwowych. Szczególne znaczenie miała polityka wobec ludności żydowskiej. Potwierdzenie statutu kaliskiego zapewniało Żydom ochronę prawną i swobodę działalności gospodarczej. Dzięki temu Polska stała się jednym z bezpieczniejszych miejsc osiedlenia dla tej społeczności w Europie. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku Kazimierz założył Akademię Krakowską. Była to pierwsza uczelnia wyższa w Polsce. Jej celem było kształcenie prawników i urzędników, niezbędnych do sprawnego funkcjonowania państwa. Choć po śmierci króla uczelnia czasowo podupadła, jej założenie miało długofalowe znaczenie dla rozwoju kultury i nauki. Kazimierz był czterokrotnie żonaty, lecz nie doczekał się legalnego męskiego potomka. Ten fakt miał istotne konsekwencje polityczne. Po jego śmierci w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku wygasła królewska linia Piastów. Korona przeszła na Ludwika Węgierskiego, co zapoczątkowało nowy etap w dziejach Polski. Kazimierz trzeci Wielki zmarł piątego listopada tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku w wyniku powikłań po wypadku podczas polowania. Jego śmierć była szeroko komentowana przez kronikarzy. Pozostawił po sobie państwo znacznie silniejsze niż to, które objął. Kazimierz trzeci Wielki był jedynym polskim królem, który otrzymał przydomek Wielki. Nie zawdzięczał go podbojom, lecz reformom. Zastał Polskę słabą i rozproszoną. Zostawił kraj zjednoczony, bezpieczniejszy i lepiej zorganizowany. Jego panowanie stanowi fundament późniejszego rozwoju Królestwa Polskiego. Historia Kazimierza trzeciego Wielkiego jest przykładem władzy opartej na rozumie i długofalowym planowaniu. To opowieść o państwie budowanym nie na polach bitew, lecz w kancelariach, miastach i na wsiach, od chłopów do królestwa, od drewna do kamienia, od chaosu do porządku. To właśnie w tym tkwi prawdziwa wielkość Kazimierza.